Oto Dżony. Dżony niedawno spotkał przyjaciela, pana Sznurówa. To jest pan Sznurów. Ale pan Sznurów spotkał przyjaciółkę. To jest pani Sznurówa. Tak, tak. Pan Sznurów i pani Sznurówia lubią Johnsona. Siedzą Johnsonowi na ramieniu. Johnson to dobry człowiek. Johnson ma telefon. Johnson lubi telefony. Johnson umie pisać na telefonach. Johnson ma rękawiczki. Ładne rękawiczki Johnsona. Johnson idzie. Ze Sznurówem. Oho, jestem Sznurów. Tak, tak, to jest głos Sznurówa. Johnsonie, pomachaj do nas. Oho, Johnson macha do nas. Do mnie i do ciebie. I do Sznurówa. Sznurów, co u ciebie? Czemu tak skaczesz? Sznurów! Zasnął. Tak jest? Jak jest? Jak jest? Tak jest. A to Sznurów. Sznurów? Sznurów. I pani Sznurów. Pani Sznurów jest biała, bo jest kobietą. Można powiedzieć, że pani Sznurów jest białogłową.